Witamy Was serdecznie na moim kanale. Razem ze mną jest dzisiaj Asia.
Cześć!
Dzisiaj porozmawiamy sobie, moi drodzy, o stanach lękowych oraz jak one się objawiają. Z racji tego, że Asia jest dzisiaj moim gościem, to chciałabym troszeczkę dać głos Asi z racji tego, że jeszcze nie było jej u mnie na moim kanale. Także Asiu, powiedz mi, jak u Ciebie się objawiał stany lękowe i powiedz w ogóle, zacznij od tego, czym są te stany lękowe.
Stany lękowe są takimi stanami, w których boisz się byle czego i z nieuzasadnionego powodu.
A powiedz mi, jak to się u Ciebie objawiało?
No może dlatego, bo mam bardzo taką bujną wyobraźnię i ciągle wydaje mi się, że się czegoś boję. Na przykład jak jestem w ciemnym, ciasnym pomieszczeniu, to wydaje mi się, że jak zapalę światło, to coś na mnie napadnie znienacka.
Okej, a co jest taką blokadą w Tobie, że jakby nie chcesz, czy chcesz w ogóle rozmawiać o tym z lekarzem psychiatrą, czy wolisz zostawić dla siebie?
To ja zawsze tam trzymam sobie właśnie te obawy, nikomu tam nie umiem się zwierzyć, no, myśląc, że ludzie w ogóle tam zbagatelizują, mówiąc, że to są tylko wymysły, że przesadzam.
Czyli tego typu rzeczy, okej. A powiedz mi, Asiu, jakie rodzaje stanów lękowych znasz? Jakimi chciałabyś się podzielić? Rodzaje stanów lękowych, czego można się bać, że tak powiem?
No, najbardziej boję się właśnie tych publicznych, tych bardziej takich publicznych występów. Znaczy, że mam taką lekką tremę, że mogę zapomnieć jakiegoś tekstu, albo że jak podczas grania to
Bo powiedzmy sobie szczerze, moi drodzy widzowie, Asia gra świetnie na gitarze i Asia też czasem śpiewa, aczkolwiek moim zdaniem lepiej gra na gitarze, aniżeli ja śpiewam.
no muszę.
<laughs> Głos można przećwiczyć w wielu różnych aspektach, na przykład chodząc na lekcje śpiewu, bądź trenując samemu w domu, więc to nie jest jakaś taka, wiecie, blokada, że tego się nie da zrobić, bo to się da zrobić, tylko trzeba chcieć. Ale przechodząc do naszego meritum odcinka, to Asiu, czym według Ciebie jakby, powiedz mi proszę Ciebie, objawy fizyczne i psychiczne tych stanów lękowych?
Fizyczne objawy, że nam drżą ręce, mamy przyspieszony oddech, serce wali nam jak młot, jakby miało właśnie zaraz z...
Czy zdarzają Ci się, Asiu, tak zwane zimne poty?
Jak ja już się na serio czegoś boję, to zdarza mi się pocić. Na przykład jak jestem w poczekalni u dentysty, na przykład tata mi przekonywał, że nie ma się czego bać, to i tak no boję się, że będzie strasznie. No i właśnie widok gabinetu dentystycznego, ten specyficzny zapach, wszystko mnie przeraża.
To prawda. Aczkolwiek pamiętajcie o tym, że stanów lękowych nie należy się bać. Moim zdaniem należy po prostu iść tym do psychiatry, bo może mieć to bardzo, bardzo poważne i bardzo złożone podłoże, z czego tak naprawdę nie to, że trzeba z tym żyć, tylko po prostu najlepiej skonsultować to po prostu z psychiatrą, porozmawiać szczerze o tym, co się czuje i dlaczego tak się czuje. U mnie stany lękowe, o ile można to tak nazwać, objawiają się tym, że na przykład mam taki strach, że jestem w nocy na klatce schodowej i boję się po prostu albo ciemności, albo czasem często oglądam się Z prawa na lewą stronę, ponieważ boję się tego, że ktoś za mną stoi, przykładowo jakiś duch czy coś, albo jak wychodzę z psem, to po prostu zapierniczam, wiecie, wychodzę z tej klatki schodowej jak najszybciej się da, bo myślę, że jakaś poświata jakaś mi w drzwiach tylnych po prostu.
Tak samo. Jakiś zbir, typ spod ciemnej gwiazdy.
Czego się jeszcze boję? Właśnie ogólnie boję się dużo ciemności, bo ciemność to szczególnie w nocy jak chodzę spać, to tak czasami przykrywam psa kołdrą, bo jest strach. No jeśli chodzi o sprawdziany kartkówki, no to to jest akurat naturalny stres. Ja za chwilę z Asią zaczynamy studia. Ja postanowiłam, słuchajcie, iść na studia zaoczne, Asia idzie na stacjonarne. Asia, powiedz, na jaki kierunek?
Zgadza się. Na filologię germańską.
A ja na anglistykę, czyli to, co chciałam. Podjęłam również pracę w hotelu jako recepcjonistka i trzymajcie kciuki za to, żeby wszystko poszło dobrze, ale przechodząc do...
Powodzenia.
Dzięki, Asiu. Przechodząc do meritum naszego filmu, Asiu, czy zamierzasz coś z tym zrobić, z tymi twoimi stanami lękowymi i tak dalej?
Chciałabym też porozmawiać z tym, z psychologiem i też jakby przekonać samą siebie, że to nic strasznego. Coraz mniej zaczynam bać się igieł. Niedawno byłam na pierwszej dawce szczepienia i nawet nie bałam się. Wiecie dlaczego? Bo podobno jak pomyśli się o czymś przyjemnym albo się wyobrazi, że na przykład jesteś na słonecznej plaży albo na łące pełnej kwiatów, to wtedy nie skupiasz się na tym czymś strasznym.
To jest prawda. Tak, tak, tak. To się zgadza. Co jeszcze możemy wam powiedzieć, jaką radę możemy wam dać, żeby po prostu starać się, ćwiczcie tak zwane techniki oddychania. Jeżeli czymś się stresujecie, czegoś się boicie, 3 głębokie wdechy i napijcie się dużo wody. Nie, nie całego baniaka, brońcie Panie Boże, tylko po prostu szklanki wody i absolutnie powinno wam przejść. Ale to są tylko moja subiektywna opinia, bo ja tutaj mówię z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia Asi, w sumie tak czytam jej z uchu po prostu głowy. <laughs> Mówiąc jeszcze w temacie właśnie pomocy i psychiatrycznych problemów, to w następnym odcinku opowiem wam troszeczkę o moim stanie, moich wahaniach nastroju. Asia może też, jak będzie chciała wystąpić w odcinku, to z chęcią. Asia, czy masz coś jeszcze do dodania?
To, żebym tam jakby nie nakręcać się, bo no, w niektórych sytuacjach to wyobraźnia potrafi płatać figle i zawsze jak wychodzę do piwnicy, do suszarni, gdzie ja zawsze wieszam pranie, to ja się boję, że może w ciemnościach właśnie duchy, wilki, <laughs> niedźwiedzie albo Bóg wie co.
Do duchy.
No, niektórzy mówią, że ja niepotrzebnie się nakręcam i może mają rację, że coś takiego nie istnieje na pewno.
No wiadomo, nakręcanie się jest powszechne, tak. To wszystko, tak?
Tak.
W takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Ja dziękuję Asi, że zgodziła się wystąpić. Mam nadzieję, że widzimy się jeszcze w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, do zobaczenia!
Cześć!